Łaska Pana naszego, miłość Boga Ojca i społeczność Ducha Świętego te niechaj będą z nami wszystkimi teraz, jak również na wieki wieków. Amen. W tą dzisiejszą drugą niedzielę po Epifanii, po święcie Objawienia Pańskiego jako Zbawiciela całego świata i wszystkich ludzi, wsłuchajmy się w słowa Psalmu 139. Przeczytam dwa ostatnie wiersze, 23, 24, jeżeli ktoś śledzi i czyta razem ze mną. A psalmista król Dawid wyznaje, modli się: badaj mnie, Boże, i poznaj serce moje. Doświadcz mnie i poznaj myśli moje. I zobacz, czy nie kroczą drogę zagłady, a prowadź mnie drogą odwieczną. Panie Boże, tak Tobie chcemy ten czas teraz słuchania, rozważania i przyjmowania Twojego świętego słowa powierzyć. Tak zabierz nasze myśli, które mogą nas rozpraszać z minionego tygodnia, może dzisiejszego poranku. I pozwól, aby to słowo nas dotknęło, poruszyło, przemieniło, ale też i zachęciło, aby wstępować w Twoje ślady i wypełniać je w swoim życiu. A spraw to dla imienia Jezusa Chrystusa i w mocy Ducha Świętego. Amen. Moi kochani, myślę, że każdy z Was wie o tym, że są pewne obowiązkowe badania, które są narzucone czasami przez prawo w Polsce. Między innymi do takich obowiązkowych badań należy to, że musimy nasze auto, nasz pojazd, nasz samochód poddawać corocznej kontroli. No chyba że ma ktoś nowy samochód, to przez pierwsze 3 lata może sobie bez wpisu do właśnie takiego dokumentu stwierdzającego właśnie tożsamość, nazwijmy, swojego samochodu, to wpisywać. Ale po tych 3 latach musimy co roku robić obowiązkowe badania kontrolne swojego samochodu. Bez względu na to, czy z was tutaj jest ktoś kierowcą, czy tylko pasażerem, ale nawet pasażer, żona czasami przypomina swojemu mężowi, popatrz się w tamten dokument, czy nie zbliża się ten termin ważności, bo jak nie będziesz miała prawo jazdy, czy nie będziesz miał jakiegoś innego dokumentu, to jeszcze policja na to popatrzy, że tak powiem, i się to może bez jakiegoś większego kłopotu obejdzie. Ale jeżeli nie ma zrobionego obowiązkowego badania i nie wybierzemy się do właśnie stacji kontroli pojazdów, nie zostanie ten samochód poddany temu badaniowi, nie otrzymamy odpowiednią pieczątkę, nie zapłacimy za to, to nie radzę, żebyśmy się udawali na jezdnię.
Ale może niektórzy z was też wiedzą, że na przykład taki budynek jak kościół, plebania, szkoła, zakład pracy musi mieć też obowiązkową książkę budowlaną, czy książkę obiektu, w którym się właśnie znajdujemy, budowlaną. I musi być co roku sprawdzana, na przykład jeżeli tu jest gaz, szczelność instalacji. Przychodzi kominiarz, daje wam odpowiedni dokument co roku, że wasz komin jest sprawny, nie dymi, nie będzie zagrożenia waszego życia. Musimy poddawać też przeglądzie całą techniczną konstrukcję tego budynku, jakim jest kościół. Mało tego, trzeba sprawdzać gaśnice. One mają swój termin przydatności. Muszą zgodnie z przepisami PPOŻ, wszystko musi się zgadzać, musi się tam jakaś pieczątka znaleźć, musi ktoś wziąć za to odpowiedzialność, czy co 5 lat trzeba sprawdzać instalację elektryczną i tak dalej. Wiem, znam się troszeczkę na tym, bo przez wiele lat prowadziłem domy opieki, miałem to wszystko też na swojej głowie, ale dlaczego o tym mówię? Bo póki się nic nie dzieje, wszystko jest ok, to możemy spać spokojnie. Ale jeżeli się stanie jakiś co? Wypadek, nieszczęście. Czasami to możecie obserwować w mediach, to od razu się szuka co? Winnych. Zaraz od czego się zaczyna? Od papierków. Czy wszystkie pieczątki się co? Zgadzają. Jak się nie zgadzają, to macie problem i prokuraturę na głowie. I przed tym nie uciekamy. Ci, którzy są odpowiedzialni, jako rada parafialna, jako dyrektorzy, kierownicy, to wiecie dobrze, czy nawet w domu przychodzi kominiarz, tak? I daje odpowiedni dokument, bo jakby się ktoś zaczadził, to kogo jest wina? Kominiarza? Was, rodziny. Czy jeżeli samochód ulegnie wypadkowi i nie miał tych badań, to kto będzie winny? Policjant? Producent? Ty i ja, że nie dopilnowaliśmy swojego obowiązku. Ale kochani, jeszcze jeden taki element jest bardzo ważny, który przychodzi z wiekiem. Tu będźmy szczerzy, a mianowicie badania stanu swojego zdrowia. Póki jesteśmy młodzi, to jak chodzimy do pracy, to musimy tylko te badania, które nas dopuszczają co? Do pracy. Musimy pójść do lekarza medycyny pracy, on nam wystawi, zbada, wszystko jest okej. Ale z biegiem czasu, kiedy nasze zdrowie zaczyna co? Szwankować, albo lepiej nim właśnie nie zacznie szwankować, bo jest takie powiedzenie, lepiej zapobiegać niż leczyć. Znacie to? Mądre, nie? A jak to w praktyce wygląda? Wiedzieć to jedno, a stosować to drugie. Często uciekamy, unikamy, a zwłaszcza mężczyźni, wybaczcie, bo też mogę z perspektywy domu opieki powiedzieć, jak to ze stanem zdrowia mężczyzn bywa. Ja jestem zdrowy, mnie to nie dotyczy, ja na żadne badania nie pójdę, nie dam sobie pobrać krwi, tak?
Kobiety też. Żeby było, że tak powiem, sprawiedliwie. I moi kochani, idziemy potem i pobierana jest nam krew, tak? Idziemy potem i są może szczegółowe badania. Idziemy do urologa, idziemy do pediatry, idziemy do kardiologa, idziemy do neurologa. Badany jest nasz cholesterol, tarczyca, serce, wątroba, nerki, bo często objawy danej choroby nie są widoczne, że coś się na naszym organizmie dzieje. Czasami tego w ogóle nie czujemy, żadnego bólu, tak? Czasami nie ma żadnych objawów, które by sygnalizowały, sprawiały, jak w samochodzie włącza się czasami pomarańczowa co? Lampeczka, serwis, tak? Już coś się tam psuje. Dzisiaj mamy takie samochody, że one nawet mówią, jak brakuje nam powietrza, czy tam ubyło w kołach, tak? Wszystko się świeci. Z naszym organizmem czasami tak nie jest. To ty i ja muszę sobie pójść i zbadać, tak? I czasami okazują się wyniki, które nas zaskakują. Ja chora, ja muszę się poddać leczeniu? Więc, moi kochani, lepiej zapobiegać niż leczyć. Dbać o swoje zdrowie, sprawność fizyczną, badać, kontrolować, przychodzić. I dzisiejszy tekst mówi Pisma Świętego zaczyna się od słów modlitwy: badaj mnie, Boże, badaj, kontroluj. Ale co ma na myśli autor Psalmu 139? Moi kochani, jest początek roku. Warto się zastanowić nad moją, swoją własną kondycją duchową. To, co żeśmy przed chwilą usłyszeli, jest takie logiczne, mądre. Tak, trzeba kontrolować samochód, trzeba kontrolować budynki, trzeba dla naszego bezpieczeństwa, poczucia komfortu. To robimy, to jest naturalne, pilnujemy, zapisujemy sobie datę następnej wizyty u lekarza. Nie robicie tak? Bo jak wam przepadnie na Narodowy Fundusz, to możecie następne 3 lata czekać. A jak jest z twoją i moją duszą? W Ewangelii Jana jest napisane, cóż pomoże człowiekowi, choćby cały świat pozyskał. Wszystko byście mieli w tym świecie poukładane jak należy, ale na duszy swojej co? Szkodę poniósł. Jedna z pieśni nawet to dosłownie nazywa: czas o duszę mieć staranie. Czy masz o swoją duszę staranie? Tak, dzisiaj jesteśmy tutaj na nabożeństwie, to jest też w pewien sposób jakby tego objaw. Tak, chcę, dbam o swoją duszę, jestem na nabożeństwie, chcę, aby Boże Słowo mnie przenikało, dotykało, poruszało, przemieniało, żebym miał w sobie dzisiaj refleksję. Będziemy dzisiaj też przeżywali sakrament Komunii Świętej. Wcześniej będziemy w spowiedzi wyznawali nasze grzechy. Ale moi drodzy, tak jak gdy jest w przypadku badania naszego stanu zdrowia, Przychodzimy do lekarza, on przynosi wyniki, mówi albo jesteś zdrowa, wszystko w porządku i okej, ale gdy dostrzega jakiś symptom choroby, od razu przekazuje pewne informacje, co masz robić, nie od święta, nie od niedzieli, nie do następnej wizyty za rok, ale czasami co? Codziennie dbaj o swoje zdrowie, tak? I mówi, pilnuj diety, tak rzucam, więcej się wyśpi, więcej ruchu, spacerów, aktywności sportowej. Pilnuj swoich kroków, mamy zegarki, tak? One liczą niektórym, tak? Jak dzisiaj muszę 10 tysięcy, dzisiaj 8 tysięcy, jak tego nie zrobię, bardzo dobrze. Super. Super. Badaj wzrok, tak? Dbaj o swoje serce. Nie obciążaj, pilnuj co jesz. I tak dalej. Wiele mówi, daje jakieś lekarstwa. To lekarstwa też się nie bierze, jak mi się przypomni, tak? Raz na tydzień, o, miałem tam lekarstwa na ciśnienie. Nie, miałem lekarstwa na nie wiem, na coś tam i sobie przypomniałem po miesiącu, że miałem je mieć codziennie. Robicie tak? Czasami żona albo mąż musi też przypilnować. A wziąłeś dzisiaj tabletki? O, zapomniałem. Jak jest z tym, co dzisiaj też Boże Słowo mówi? Psalmista, król Dawid, potężny władca, a zarazem wielki bohater wiary, który można by powiedzieć, mógł sobie żyć swobodnie, lekko, cieszyć się, ale on, moi kochani, miał też o duszę swoją starania, bo wiedział, że tak samo jak te choroby, które na nas czasami przychodzą, w swoich objawach są niewidoczne, a okazuje się, że jestem chora na chorobę nowotworową, na nadciśnienie, może mam cukrzycę. Na pozór może się czuję jeszcze dobrze, zdrowo. Tego nie widać, nie słychać, ale oby nie było co? Za późno. Oby nie było za późno, więc czas o duszę mieć staranie i właśnie codziennie też przychodzić do Pana Boga i wołać: badaj mnie, Boże, poznaj serce moje. Znamy taką pieśń. Większość ją lubi śpiewać, starsze pokolenie szczególnie. Kiedy ranne wstają, znacie? I tam jest potem w pewnym momencie napisane: ledwie oczy przetrzeć zdołam, wnet do smartfona swego wołam i szukam go w internecie, co się dzisiaj będzie działo na świecie. Akurat mi się zrymowało.
Tak? Tak tam jest w tej pieśni? No nie, niektórzy mi kiwają, nie. Ledwie oczy przetrzeć zdołam, wnet do mego Pana Boga wołam, do mego Boga na niebie i Jego pierwsze szukam dla moich dzieci, dla siebie, dla mojej rodziny, dla mojego duchowego życia. I to nie dzieje się od święta, ale to się ma dziać co? Codziennie, jak dajesz, wstajesz, to jesz śniadanie, nie wiem, spożywasz posiłek, słuchasz, przygotowujesz, masz swoją toaletę. To jest coś, co jest codziennością, tak? Mojego rytmu i higieny fizycznej, a tym bardziej higieny naszego ducha. Myślę, że dla wielu to jest oczywiste, co mówię. Mamy swój cichy czas. Wstajemy, zaczynamy od modlitwy, otwieramy Boże Słowo, a mamy taki cudowny choćby przewodnik z Biblią na co dzień. Czy inne sposoby, żeby też wzrastać, rozwijać się, karmić swoją duszę. Aby właśnie to Słowo badało, poznawało nasze serce, poznawało mój umysł. Aby, jak tutaj psalmista pisze, zobacz, czy nie kroczę drogą zagłady, bo łatwo się w życiu pogubić. Łatwo sprawić to, że damy się zwyciężyć złu, a mamy nie dać się zwyciężyć złu, ale zło czym? Dobrem, jak pisze apostoł Paweł w liście do Rzymian. Moi kochani, to jest nasze zadanie, to jest moje powołanie. I dlatego, jak mówię, czas o duszę mieć staranie. Trzeba skorzystać z tego dzisiejszego zachęcenia <coughs> każdego z nas, bo moi drodzy, może ktoś pomyśli, mnie to nie dotyczy. Ja jestem szlachetny, sprawiedliwy, wyjątkowy, dobry człowiek. Ja też mogę tak powiedzieć nieskromnie, tak? <coughs> Ale jedna jeszcze na koniec moja taka uwaga. Pamiętajcie, zło nie śpi. Zło nie zgubiło się w tym świecie i nie dotyczy ludzi XXI wieku. Bo Słowo Boże mówi, nie ma sprawiedliwego ani jednego. Wszyscy jak owce zbłądziliśmy. Każdy z nas jak tutaj siedzi i ja jako pastor i ty na swoją własną drogę. Nie ma sprawiedliwego ani jednego. Bo moi kochani, przypomnę choćby jeden przykład Jezusa Chrystusa, który po 40 dniach postu na pustyni. Pamiętacie, co się stało? Kto pamięta? Tu są, podnosi pani pastorowa rękę, tak. Co? Przyszedł szatan i kusił kogo? Kogo kusił? Boga, Zbawiciela świata, Syna Bożego. I myślisz, że jak jemu nie odpuścił szatan Jezusowi Chrystusowi, to tobie albo i mnie odpuści? To jesteś naiwny.
On nam nie odpuszcza. Czym bliżej chcemy być Pana, czym bliżej jesteśmy Boga, czym bliżej to szatan chce nas co we współczesnym świecie, tym bardziej co? Posiąść, zawładnąć twój umysł, zawładnąć twoje serce. Dlatego badaj mnie, Boże. Przychodzę do Ciebie jako najwspanialszego lekarza duszy, ducha i ciała, bo On nasze choroby, nasze cierpienia, nasze niedolegliwości wziął na siebie, abyśmy Jego ranami byli co? Uleczeni. <coughs> Poznaj moje myśli, czy one nie zbaczają na coś, co nazywamy grzechem, złem, nie jest przestrzeganiem Jego przykazań, oddalamy się od nich. W relacji z bliźnim, ale też w relacji z Bogiem. Doświadcz mnie czasami, może przez tą ciemną dolinę, abym właśnie uświadomił sobie, że słabym ja, lecz silnyś Ty, Jezu, bo bez Ciebie nic uczynić nie mogę. Ale badaj drogę mojego życia, czy ona nie prowadzi do miejsca zagłady, potępienia, śmierci wiecznej, do piekła, ale prowadź mnie co? Drogą odwieczną, drogą zbawienia. A On przyrzekł, oto ja jestem z wami po wszystkie dni, aż do skończenia świata, aby się nie trwożyło, nie lękało. Ufajcie. Nie Putinowi, nie Bidenowi, nie Dudzie, czy komukolwiek będę dzisiaj wymieniał, tak? Ale ufajcie Panu po wsze czasy. On jest drogą, On jest prawdą, On jest życiem i nie ma żadnego innego imienia, przez które moglibyśmy być co? Zbawieni, uratowani, jak imię Jezus, które jest wiecznie żywe, wiecznie świeże. Znacie tą piękną pieśń? I chciejmy, tak jak te dzieci, czy mające roczek, czy co dopiero przyszły na świat, oddawać w ręce tego, który wie i zna przyszłość. A zarazem pamiętajmy o tym, żebyśmy trwali i badali, przychodzili do Niego, prosili, aby On kontrolował nasz stan ducha i abyśmy też wzmacniali Go przez swoją osobistą, żywą relację z Bogiem, poprzez to, że jesteśmy z Nim codziennie, że jesteśmy tutaj w Kościele, że tworzymy tą wielką rodzinę i tak jak też to mówi hasło roku o tym, aby ta miłość, już to tak skrócę, pomnażała się w nas, aby ta miłość Boża, którą czerpiemy od Niego, bo On jest źródłem i dawcą tej miłości, Bóg, była też udziałem w nas i aby potem wszyscy poznali, że jesteśmy Jego uczniami, gdy miłość wzajemną mieć będziemy. I niech On to sprawi. Badaj mnie, Boże, poznaj serce moje, doświadcz mnie, poznaj myśli moje i zobacz, czy nie kroczę drogą zagłady, jak co to mnie napomni i ściągnij z tego zła, a prowadź mnie drogą wieczną, drogą zbawienia, życia wiecznego, błogosławieństwa, bo moim szczęściem być blisko Boga. Amen.